Piesku, co znalazłeś? Opinka. Ciemna. Rośnie, taka malutka. Tu jeszcze jest mniejsza. A tutaj to już jak paczka zapałek. Tutaj też wyżej huby białe. Robi się z nich napary. Inną mają nazwę, tylko zapomniałem. Yy, białoporek. O, białoporek. Robi się z nich napary i herbaty i okłady na skórę, na rany. I tutaj jeszcze są jakieś kolczatki, kolczak, coś takiego, niejadalne takie grzyby mniejsze, rosnące. Nadrzewne to są grzyby, nadrzewne. O, a tutaj ślady korników też pod korą brzozy. Ślady korników o tak wyglądają. Są takie kanały, kanały. Tutaj jest dużo tych właśnie takich podobnych do wzrośniaków te grzyby, ale te tutaj akurat są niejadalne. I pod spodem mają inny hy-, hymenofor. Kumasz.